Nagramy odcineczek z ja banany czy jakoś tak. Ehm, nie wiem, w sumie grałam jedną rundkę teraz, żeby sobie przypomnieć, bo ja w tę grę nie wiem, raz grałam, kiedy miałam swoje poprzednie konto, a to konto ma jakieś może osiem miesięcy. Mm, chciałabym sobie przypomnieć te stare smaki, jak sobie właśnie tutaj nie znam za bardzo tych ym, po prostu map, bo ja już zapomniałam wszyściuteńko. I właśnie pamiętam, że jak właśnie się świeci tak na czerwono ten bananek z tyłu, te oczko, to wtedy banan jest blisko. Nie, to jest ta mapa, ja tej nie lubię. Pamiętam, że ja zawsze tej nie lubiłam, zawsze jak ta mapa, to najczęściej była Sara, czy jakoś tak to się nazywało i wtedy ja po prostu zawsze nienawidziłam tego. Są tutaj. Oh no. Nie, właśnie już nie pamiętam. Gdzie są te... To jest banan, ale on się nie rusza, ale jak ten typ przyjdzie, to pewnie nie gra, nie wiem, to jest raczej typ. I to po prostu będzie problem. Chyba tam się daje to, tak? Tak się podświetla, jakby się tutaj chyba dawało. Nie wiem. Oh no, że dopiero zobaczyłam, że to się świeci na czerwono. A nie, już dobra, nie świeci się. Tak właśnie ja zbytnio nie wiem. Oh no. I się dopiero kapnęłam, że teraz jest jedno życie tylko. Oh no. Oh no, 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 no. W ogóle wyjście. O Jezu, zabrał. Nie, on teraz będzie tutaj stał. Co ja mam zrobić? Hmm. Nie wiem, co mam teraz zrobić. No, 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 no.
Kurde. My nie skumałam, że mamy ten. Stać te wszystkie rzeczy. Wszystkie te... No, wiadomo. Nie umiem się wysłowić. Mam cztery rundki. I właśnie nie wiem w sumie. Ja też sobie teraz w ogóle nagram w jeden <laughs> dzień z trzy odcinki, żeby mieć tak na trzy tygodnie. Bo wtedy po prostu będzie... Czyli bo będę miała trochę. No nie, nie zakażenie, proszę, nie zakażenie. Nie zakażenie, nie, nie. No i tu ci zagłosowali na zakażenie, będzie zakażenie, na zakażenie, nie umiem. Nawet zakażenie, nie chcę być bardziej. Please. Please no me, please no me. No me, me, ale przynajmniej jest fajna mapa, ja tę mapę lubię. Tutaj już ktoś wziął. Na razie mamy... O nie. Nie, on u góry się spełni. Ile jest tych bananów? Mhm. Banany zostały spowolnione. Czy są dwa? Dobrze mam rozumieć, że są dwa banany. Ja to naprawdę dwieście I Q mam, nawet więcej. Dobra, idziemy szukać w takim razie po szafkach. Ja tak zawsze robię, jak jestem bananem, to nie ma nigdy takiego czegoś, że ja po prostu nie szukam po szafkach, chociaż nie chce mi się sam tym biec, więc tutaj będę sobie szukać po prostu. Wejdę do tego pomieszczenia. W ogóle do randomowych pomieszczeń. Chcę mi się za nim ganiać, a nie tamten za nim pobiegnie. Eee, tu nie ma, tu też nie ma. Gdzie tutaj są jacyś ludzie? No what? Nie ma tutaj w ogóle ludzi. Gdzie? Jestem ślepa chyba po prostu. Mi się wydaje.
Mm. Nie wiem. No nie ma tych ludzi, bo ja zawsze się chowam w szafce. Często. Tych ludzi tutaj nie ma w szafce. Nie wiem. Tutaj był? Nie wiem, czy był w sprawdzę. Nie wiem. Parę już całkiem ślepa jestem. Po prostu. Jest taka możliwość. No, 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 no. No nie wiem. Po prostu sprawdzam, bo często się ludzie chowają w drzewkach, żeby tylko przeżyć i wychodzą na koniec. Ja zwykle próbuję chodzić pomagać, chyba że już mam jedno życie. No jeszcze nas widzą, jak ci ludzie umią po prostu zdenerwować. Tak jak ja. Ale to, to już mnie zostawmy w spokoju. Tutaj nie sprawdzam. Nie wiem, gdzie są ci. Mamy to! Mamy to, Polacy. Mamy. Ale fajny banan, nie mam zwykłego, bo jeszcze sobie nie nazbierałam, tak żeby mieć. Szkoda, że te banany są takie duże, bo mam ochotę tutaj się tak schować i czekać, aż ktoś przyjdzie, ale te banany są za duże, żeby nie zauważyć. Nie wiem. Nie wiem. Po prostu nie wiem. Zdenerwowałam się. Bo ja nie umiem ludzi znaleźć. No i co, nie mają jeszcze minutkę. Minutkę na pewno wyjdą i jakby przegramy to. Banany przegrają, bo banany są najsłabsze. Mm. Nie wiem, niech jeden idzie tam do góry w ogóle ten z bananów. Drugi niech idzie na dół, bo ja będę na dole, bo jestem cały, cały czas i tak na dole. Więc i tak tutaj mogę po prostu poczekać, aż będą po prostu wychodzić, chociaż nie ma w ogóle jeszcze wyjścia otwartego. No nie ma. To nie jest wyjście otwarte, tylko zamknięte. Więc yy, raczej się uda tak zrobić, żeby Dobra, nieważne. Żeby się im nie, nie udało. Udało się zrobić tak, żeby nie... Aha, jeden uciekł, jak przecież było otwarte wyjście. Boże, ja jakoś ślepa byłam, ja po prostu... Bo zawsze jest tak, że są dwa wyjścia otwarte, chyba teraz coś się zmieniło, bo ja nie grałam w tą grę jakieś siedem miesięcy. Może mniej, bo nie pamiętam. Może na tym koncie grałam, ale nie wydaje mi się, żebym grała. Jeżeli ktoś, kto nie grał w tą grę, to wejdźcie sobie na moje ulubione gry na Robloxie i tam będziecie mieli, bo ja raczej tam to tam do ulubionych, a jeżeli nie, to wpiszcie sobie po polsku je banany i wtedy to wam wyskoczy, a jak nie, to nie chcę. Bo ja zwykle wpisuję, ja mam po prostu Robloxa po polsku. Ucieczka. Doby, zdobyłeś monetę z <laughs> Dobra, nieważne. Ci wygłupiać zaraz jak zrobię jakiś. Jest dziesiąta, już jedenasta u mnie. Bo ja nagrywam w niedzielę, nie, że mam wolne, nie? Pewnie wy kiedy to widzicie, to może będzie to wolne, chyba że... Nie wiem, nie, nie wiem, który piątek wstawiam. Oh no. I don't know. No, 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 no. Oh no. No. W ogóle tak chodzę cały czas. Mam wrażenie, że zaraz pan, ja wyjdę tak właśnie i banan tutaj mi wyskoczy. I tak będzie na dziewięćdziesiąt dziewięć procent przecinek dziewięć. Ty tutaj się chowasz, typie. My chodzimy. No nie. sto procent. Jakby ja jestem ślepa i nie widzę. Oh no. Ha, dobra. Nieważne. Oh no, został zjedzony. Nie wiem, czemu ta gra się nazywa Je banany, jeżeli to banany nas jedzą, a nie my banany. To jest dziwne akurat. Co ja tak będę chodzić. Usuwamy się z pola widzenia. Gdzie on są? A gdzie on jest? Gdzie on jest? Help. Help me, please.
No, bo on tutaj wie chyba, że ja jestem, nie? This is, I don't know. On wie, że ja tutaj jestem. Help me, please. No, no, no. No. Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Speedrun, speedrun, speedrun. Lecisz, Kornelia, lecisz, lecisz, lecisz. Kurwa. Lecisz, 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 lecisz. Już masz jedno serce. Jak? Co ja robię w ogóle? This is no. No. Wiem, że tam jest wyjście, więc sobie tutaj poczekamy. I w międzyczasie mówiłam, dobijcie do czterystu subskrypcji. Proszę was, i ja muszę w ogóle nagrać jeszcze raz filmik od zmartwienia na czterysta subskrypcji, bo, zapom- bo już go zgubiłam. <laughs> Nie wiem, gdzie on jest, bo już nagrywałam vloga na mój kanał vlogowy, który ja otwieram na czterysta pięćdziesiąt subskrypcji. Tam jakiegoś vloga chyba już mam jednego zrobionego, chociaż nawet go jeszcze nie zmontowałam. Będę musiała go sobie gdzieś dodać w ogóle, żeby go nie zgubić. Do ulubionych może dodam po prostu. Żeby nie zgubić tych odcinków w ogóle. Więc ten też będę musiała dodać do ulubionych teoretycznie. Bo jak go zgubię, to będzie kaput. Też nie, bo w sumie ja go dzisiaj sobie dam, żeby mi się on przesłał w piątek. Chyba że go jutro zmontuję, bo nie wiem, czy dzisiaj będę go montować, bo muszę dzisiaj trzymać odcinki, nagrać, żeby mieć na trzy tygodnie, bo już sobie robię zapas, tak żeby mieć po prostu na kolonie i na, na wakacje, jak będę na wakacje jechać. I po prostu też, żeby mieć mniej więcej na dłużej. Sorry, że w ogóle się teraz nie ruszam. No ale chcę wam trochę przekazać informacji, że właśnie, no właśnie, bo ja czekam, aż dobijecie wreszcie czterysta subskrypcji, bo kiedy wy to, znaczy kiedy ja to nagrywam, to mam o trzysta osiemdziesiąt trzy subskrypcje, chyba że mi się już podbiło. I Ja czekam po prostu, aż będzie po prostu więcej tych subskrypcji. Zaraz będę musiała nagrać jeszcze raz, bo ciągle zapominam o tym. Będę musiała po prostu sobie to dodać do ulubionych, bo jakby ja już miałam jeden filmik i go zgubiłam, bo ja już nagrywałam vloga z I Q Landii i ja nie mam w ogóle całego, bo Marty-, Martyna to nagrywała też trochę i ja wtedy nie nagrywałam, bo miałam zawał yy, taki, <laughs> bo zgubiłam portfela, takiej tak go znaleźliśmy, odechciało mi się nagrywać, potem zaczęłam znowu nagrywać, ale Martynie się nie zapisało w ogóle nagranie żadne. I ona nie będzie miała tego vloga. A u, u mnie będzie on jakiś dziesięciominutowy może, bo ja mam dużo takich filmików, ale malu, takich krótkich, że po dziewięć sekund i tak dalej. O nie, jest. No, no, no. No. To. Teraz to już nie będę w to grać. Nie wiem. Bo ja co ja chyba kończę ten odcinek, więc tyle dzisiaj z mojej strony. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, jeżeli trafiliście w ogóle na ten film przypadkiem. I pa pa!